Dobra, siemanko, witam tutaj na moim kanale wszystkich. Po prawie pięciu latach, no pięć lat, no można powiedzieć, powracam z odcinkami poradnikowymi, gdzie będę pokazywał, jak grać poszczególne jakieś tam utwory, fragmenty utworów. Wrzuciłem tam ostatnio do playlisty dwie piosenki na ukulele, no ale stwierdziłem, że wrócę do klawiszów i zabiorę się za granie na, kla na klawiszach. A w dzisiejszym y, filmiku pokażę wam, jak zagrać y, utwór Metalliki Nothing Else Matters. Przynajmniej samą solówkę, zobaczymy, jak to pójdzie. W każdym bądź razie zapraszam do oglądania. Okej, y, więc przystąpimy do grania. Y, gramy to w oryginalnej tonacji, czyli E-moll, D-dur, C-dur. I zaczniemy od prawej ręki. Do zagrania solówki będziemy potrzebowali yy, będziemy potrzebowali E-molu, A-molu, C-duru oraz D-duru. I zaczniemy od prawej ręki. Zagramy to w ten sposób, że yy, zagram po prostu E-moll nie od, yy, od E, czyli E, G i H, tylko zagram po prostu H, E i G. Po, od końca, czyli, yy, czyli w drugiej kolejności zagram dźwięk podstawowy z akordu, a w pierwszym i tym będzie dźwięk molowy. I jeszcze sobie dołożę ostatni piąty palec na e-moll, na dźwięk H, czyli będę miał e-moll normalny, tylko że jeszcze sobie dołożę dźwięk tutaj ten właśnie H. I gram to w następującej kolejności. H, E, G, H, G, E, H. I powtarzam tą czynność dwukrotnie.
Następnie przechodzę pod A-moll, czyli gramy normalnie. A, C, E i A. I też dwa razy. Potem daję y, C-dur, czyli C, E, G i C. I gram jeden raz C-dur. Przechodzę na D-dur. Z tym, że D-dur znów gram yy, tak jak grałem E-moll, czyli yy, A, D, Fis i A. Jeden raz gram, jeden raz D-dur. I z powrotem wracam do E-mollu i E-moll gram dwa razy. Teraz spróbuję dołożę, dołożyć lewą rękę do tego i pokażę, jak to gra, jak się to gra na obie ręce. Uwaga! No, czyli tak to wygląda. I teraz przejdziemy na lewą rękę i pokażę właśnie, jak grać yy, w lewej ręce akordy. Po prostu gramy tak, że yy, obejmuję sobie całą gamę, czyli yy, piątym i pierwszym palcem obejmuję całą gamę. I zaczynam standardowo od E-mollu. A-moll. I teraz uwaga. Wciskam A-moll, A-moll, H-moll i dopiero C-dur. Po zagraniu A-mollu prawą ręką robię taką przejściówkę. A, H, C. Jak w tym momencie jak tu gram C, to włączam, yy, dołączam prawą rękę i gram. I jeszcze raz samą tą, samą tą przejściówkę pokażę.
No, czyli tak by to wyglądało. Ja teraz pokażę w całości, jak ten fragment będzie wyglądał. Uwaga, jedziemy. I potem już wiadomo, wchodzi już normalnie zwrotka i refren, ale to myślę, że pokażę wam w następnym filmiku. A póki co, jeżeli wam się podobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę, komentarz. Ja się z wami żegnam, pozdrawiam i hej!